Cześć widzowie, to ja, Brian.
Ty szmulo! Blaki, ty szmulo!
Jakiś turbo jest w ogóle? O!
O, widz kiśla.
To nie mój shot, ale jest na kanale shoty, zobaczmy. O ty kurwa! Psychopato zajebany! Kurwa! Wypierdalam stąd. Mam to w dupie. Psychopato, kurwa.
Cześć, cześć, cześć. Co tam u was? Co opowiadajcie? O! Chyba najbardziej ucieszyłem się z buziaka od Kiśla.
Dzwońcie po policję, przetrzymują mnie!
Zamknij mordę, ryj tam! Dobra, to tego nie będzie.
Musisz robić ćwiczenia triceps.
A wiesz, jak się robi tricepsy?
Giorgiolani.
Wiecie, jakie jest dobre ćwiczenie na tricepsy? Jak macie na przykład łóżko i się opieracie.
Pato MMA 12, Nikola versus Junka.
Kola vs Junka.
Ach, Juna to była mana.
Pa. Dobrze ci tak, babo. Weź teraz tak tą ręką, jeszcze tak. Wow. Ała! Nie gryź mnie. Ludzie będą patrzeć.
To tylko mema, ten, tylko rodzice zrozumieją.
Chłopie na chiński.
Tylko nie, bo Blaki będzie robił szoty, kurwa. No i Blaki masz bana.
Co to jest za scena? Pokaż te spodnie, ale kozackie.
Blaki, szczerze, zajebiste, zajebiste ci powiem. Nie da się ukryć. W końcu ci coś wyszło.
No to nie wiem, pojeźdź sobie palcem po autostradzie, wczuj się w klimat.
Nie mogę, bo mi się ręka przykleiła do telefonu. No ale dobra.
O, widzisz,
Starczy.
Masz predyspozycję do tego. Działamy w biznesie.
Ale powiem ci, że słuchaj, ty lepiej, ty lepiej.
Co oni odpierdalają?
Grzecznie.
Co oni odpierdalają?
Co odpierdalają, co jest?
Kurwa!
Nie no, co za pajac.
Karawana z Turcji się wjebała poboczem pod prąd i nam konwój rozjebała. Nadaje się do spożycia to do celów rozrywkowych. O kurwa.
No i chuj, dojebałem do pieca.
Dojebałeś do pieca.
I dzięki mnie rakieta wystartowała, prawie jak mój poranny drągal.
Tak. Super, masz pokój.
A, ten brokat ci się tu podoba?
No, tylko będziesz musiał go posprzątać.
Nie, nie, nie. Wiesz, kto go jutro posprząta?
Kto?
Ty. Nie. Nikola!
Nie mówię już nic, przez to, że sprawiłem im tyle krzywd. Łebki mi mówią, że nie mam tu stylu, to tworzę to właśnie dla takich jak ty. Wchodzę w to z buta.